W tym samym muzeum, proszę Państwa, stoją obok siebie dwa na pozór takie same samochody. Nie bez powodu są tutaj postawione. Z lewej strony ten niebieski to Fiat wyprodukowany w Polsce. Polski Fiat. Jeszcze czarne blaszki nam się tutaj zachowały. A obok stoi Fiat składany w Jugosławii. I on, zauważcie, zamiast znaczka Fiata ma tutaj znaczek zastawy.
Ten, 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 ten.
Trochę inne felgi. A tutaj nasz polski 125P, a ten co ma tutaj? 125P Z. Taka ciekawostka.